Dzień dobry, witaj na kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina. Dzisiaj zapraszam na urodzinowe czytanie tarota dla znaku Panny. Wprawdzie sezon Panny jest już za nami, niemniej nowy rok Twojego pięknego życia wciąż jest we wczesnej fazie, więc jest to idealny czas, żeby uzbroić Cię w kreatywne inspiracje i wskazówki do Twojej intuicyjnej interpretacji. Ja ze swojej strony wysyłam Ci najserdeczniejsze życzenia urodzinowe i mam nadzieję, że wykorzystasz wszystkie nadarzające się okazje, żeby uczynić nowy rok swojego życia niezapomnianym. Ja zachęcam Cię do powracania tu do tego czytania tyle razy, ile masz chęć w ciągu tego najbliższego roku i mam nadzieję, że za każdym razem znajdziesz tu wartościowe wglądy. Dzisiaj dla Ciebie czytamy piętnaście kart, Panno, dwanaście w rozkładzie głównym, dwie z dołu talii i dodatkowo kartę opiekuńczą. I to właśnie ta karta opiekuńcza wyjawia nam motyw przewodni dla Ciebie i kluczowy element. I to są Twoje postanowienia. W centrum wydarzeń tutaj jest sfera mentalna, Twoja głowa, myśli, wizje, ale też strachy, wewnętrzne i zewnętrzne konflikty, jakieś zatwardziałe i ograniczające nawyki myślowe. I jest tu ogromna potrzeba zaprowadzenia tam porządku i spokoju, ukojenia, potrzeba włożenia pracy w to, żeby przyjrzeć się temu i nauczyć się, dokładnie tak, nauczyć się myśleć inaczej, nauczyć się władać swoją zdolnością myślenia, a nie dopuszczać, żeby te myśli siekały jak miecz, często rozszalały i taki pozornie poza Twoją kontrolą, który finalnie najbardziej rani Ciebie. To czytanie dotyka trudnego aspektu, ale ono jest tutaj po to, żeby pomóc Ci go zaadresować. Więc jeżeli zdecydujesz się zostać do końca, to zobaczysz, że Twoje karty przynoszą Ci naprawdę bardzo wzmacniającą wiadomość urodzinową. A jeżeli jesteś nowym widzem i spodoba Ci się w mojej kreatywnej przestrzeni, to zostaw łapkę w górę. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, z góry za to dziękuję. A powracającym widzom, subskrybentom kłaniam się nisko. Mm. Jeszcze zanim przejdę do kart, to dodam, że jeżeli rezonuje z Tobą numerologia, to zachęcam do sprawdzenia liczb cztery cztery cztery, sto jedenaście i trzydzieści trzy. Tam mogą być dodatkowe inspiracje dla Ciebie. A to dlatego, że w rozkładzie masz tak, trzy czwórki, jest czwórka mieczy, monet i buław. Są trzy asy, czyli to, jest, to są trzy jedynki. I dwie karty wielkich arkanów z trójką, bo jest cesarzowa z numerem trzy i wisielec, który jest numerem dwanaście, więc też możemy zredukować do trójki. I zresztą, jeżeli nie pomyliłam się tutaj w obliczeniach, to jak sumujemy cztery, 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 sto jedenaście i trzydzieści trzy i właśnie zredukujemy do pojedynczej cyfry, to wychodzi właśnie trójka, więc ona może mieć szczególne znaczenie dla Ciebie w tym nowym roku Twojego życia.
A w rozkładzie głównym, w górnym rzędzie od lewej mamy tak: czwórkę mieczy, asa kielichów, waleta i asa mieczy, piątkę mieczy, dziesiątkę kielichów. A dolny rząd od lewej to król monet, czwórka monet, czwórka buław, cesarzowa, as buław, siódemka mieczy. Dwie karty leżące osobno z lewej strony rozkładu to karty z dołu talii. Tutaj mamy ósemkę mieczy i wisielca i właśnie kartę postanowień. I tak jak mówiłam o tej głowie, w Twoich urodzinowych kartach rządzą, rządzą, <laughs> rządzą miecze. Łącznie jest ich sześć kart. W Twoich myślach widzę sporo chaosu. Jest tutaj pragnienie spokoju, wyciszenia, odpoczynku, zmiany, jakiegoś nowego otwarcia, odświeżenia, takiego wpuszczenia świeżego powietrza, jak do pomieszczenia, w którym bardzo długo były pozamykane wszystkie okna i drzwi. Ale jakieś stare, ciągnące się konflikty, te wewnętrzne i zewnętrzne, jakiś autosabotaż nawet może, blokują temu nowemu drogę. Blokują te okna i drzwi przed tym wywietrzeniem. Tak? I częściowo jest tak dlatego, że to Ty trzymasz się tych konfliktów, panno. Niestety, to one, czy to nie one ciągną się za tobą, a to Ty je ciągniesz za sobą, świadomie bądź nie. I to mogą być rzeczy z, już z dosyć odległej przeszłości. Być może trudno jest Ci coś odpuścić, odpuścić sobie lub innym, może światu ogólnie. Ciężko jest Ci po prostu odejść z miejsca konfliktu, prawdopodobnie dlatego, że oczekujesz rozwiązania, rezolucji, jakiegoś zadośćuczynienia, bo coś dla Ciebie jest niezamknięte, bez względu na to, ile minęło czasu. A czasami, panno, trzeba po prostu coś za sobą zostawić. Tak? Czasem trzeba przeciąć jak mieczem, tak nomen omen, te niepotrzebne więzy, postanowić, a propos postanowień, o końcu tego czegoś. Bo Twoje postanowienia mają moc, od nich się wszystko zaczyna. Na karcie postanowień kobieta, kiedy patrzy na tą kartę, to wydaje mi się być za albo pod taflą lodu. To takie pierwsze moje skojarzenie. Jakby jakieś warstwy lodu odgradzały ją od czegoś, czego ona pragnie, widzi to, a jednak nie może tego mieć. Więc pytanie brzmi, co blokuje Cię przed wypełnieniem Twoich ważnych postanowień? Co blokuje Cię w ogóle przed podjęciem niektórych z nich? Dlaczego jakby patrzysz na nie, ale ich nie chwytasz? Ale zastanów się też, jakie postanowienia już przez Ciebie podjęte blokują Cię przed tym, czego pragniesz. Czyli uwagę daj wszystkim postanowieniom. Może być tak, że niektórych niezbyt korzystnych dla Ciebie trzymasz się kurczowo, a tych korzystnych nie podejmujesz wcale. Tak? Uwagę daj wszystkim swoim postanowieniom. W górnym rzędzie Twojego rozkładu energia mieczy jest złamana energią kielichów. Są dwie karty kielichów tutaj, czyli elementu wody. I w skojarzeniu z tą taflą lodu tak myślę, że mogą być w Tobie jakieś emocjonalne, duchowe blokady i zakorzenione w tych blokadach postanowienia. Takie, których może nawet nie do końca jesteś świadomy, świadoma, przezroczyste prawie jak ten lód, które blokują Ci drogę.
A na przykład, taki bliski nam wszystkim przykład, czyli miłość. Ktoś cię kiedyś zranił, tak? I teraz jednocześnie pragniesz miłości, bliskości, jakiejś fajnej relacji, ale emocjonalnie nie ma w tobie otwartości na to. I możesz sobie nawet nie zdawać sprawy z tego. Może ci się wydawać, przecież pragnę miłości. A jednak gdzieś u podstaw może być zamrożona tafla na serduszku, tak? Która nie pozwala tam nikogo wpuścić. Mało tego, nie pozwala nawet zauważyć, czy wokół ciebie jest ktoś, kto może do tego serduszka puka. Tak? Inny przykład. Weźmy sytuację zawodową, ale taką, która dotknęła cię emocjonalnie. Ktoś na przykład, czy kreatywnie, dotknął twojej sfery tej kreatywnej. Ktoś na przykład skrytykował ciebie lub twoją pracę, z której byłeś, byłaś dumna, której wykonanie dało ci satysfakcję, a tutaj bach, niesprawiedliwa, przykra jakaś uwaga czy ocena i to w tobie zostaje. I załóżmy, jakiś czas później masz szansę podjąć się kolejnego fajnego projektu. Widzisz tam szansę rozwoju, nauki, wykazania się. Wiesz, że masz wszystko, co jest ci potrzebne, żeby ten projekt na przykład zrobić naprawdę dobrze, ale musiałbyś znowu pracować z tamtą osobą. Jeżeli na poziomie emocjonalnym masz nieodcięty żal czy zawód wobec tej osoby, taką taflę na serduszku, tak? To jest ryzyko, że zrezygnujesz z wzięcia udziału i będziesz się przyglądać temu fajnemu projektowi z daleka. Ale jednocześnie przyglądając się, to w emocjach i w głowie będzie ci się kotłować żal i złość, bo będziesz widzieć, jak umyka ci coś fajnego, gdzie ty powinieneś być. Tak? Taki zawód, tafla na serduszku, to może kompletnie zgasić twoją kreatywność na przykład w tym przypadku. Możesz mieć zahamowania, żeby w pełni ukazywać jakiś swój talent ze strachu przed ponowną, przykrą krytyką. Więc tracisz kompletnie otwartość na nowe projekty. Tak? To takie dwa przykłady. Daj temu uwagę, panno, po to, żeby uświadomić sobie i właśnie roztopić te zbędne tafle lodu i emocjonalnie otworzyć się na to, czego pragniesz. Otwórz się emocjonalnie na to, czego pragniesz. Na to, czego pragniesz już w swoich myślach. E, czyli musisz złączyć myśli i serce po to, żeby nie były sobie wrogami w tym, czego pragniesz. To jest bardzo ważne. Jeżeli w myślach czegoś chcesz, ale na poziomie emocji, serca, duszy nie wierzysz, że na to zasługujesz, że możesz to mieć, to tego mieć nie będziesz. Po prostu wiara jest jak woda. Twoje postanowienia są jak ziarna. Jak zasadzisz w kompletnie wysuszoną ziemię, to one po prostu zginą. Nie wystarczy sobie coś postanowić, to jest bardzo ważne, to jest pierwszy krok, ale trzeba z serca pragnąć to postanowienie spełnić. Zdjęcie tej lodowej blokady pozwoli Ci doświadczyć nowych, jakichś cudownych otwarć i początków. Masz trzy asy w rozkładzie. Ale kluczem do tego jest uspokojenie głowy, a później ze spokojną głową przyjrzenie się temu, co w Twoich emocjach, sercu, duszy i zaprowadzenie tam też spokoju. Dlatego powiedziałam, że to czytanie dotyka trudnych aspektów, bo to nie jest łatwe zadanie, ale to jest do zrobienia. Okay?
Siedzisz bardzo dużo w swojej głowie, panno. Ósemka mieczy to jest bycie wręcz w pułapce swoich myśli, brak ruchu naprzód. Jak mówiłam, jest dużo tu konfliktów, jakiegoś autosabotażu, odgrywanie jak filmów bolesnych wspomnień, wydarzeń, rozmów. I myślę, że tkwienie w przeszłości jest tu głównym problemem. Jakby pora zmienić perspektywę i stanąć naprawdę twarzą ku przyszłości, ku temu, czego pragniesz, a nie wciąż patrzeć na przeszłość i to, co kiedyś było, co cię zraniło. Oczekując, że ta przyszłość, której już nie ma, przyjdzie do ciebie i da ci zadośćuczynienie. To, to się nie wydarzy. Im szybciej pozbędziesz się tego oczekiwania, odetniesz je, tym szybciej ruszysz do przodu ku swojemu nowemu życiu. Jakaś samolot leci nad blokiem. Może właśnie takim lotem ku nowemu życiu, jak tylko zmienisz perspektywę. A wisielec w komplecie z tą ósemką kielichów to jest przesłanie, żeby pułapkę myśli, w której jesteś, zamienić w miejsce uważnej obserwacji. Bo skoro i tak tu jesteś, to wykorzystaj to dla swojej korzyści. Bo wisielec też jest w bezruchu, w zawieszeniu, ale on, w przeciwieństwie do ósemki mieczy, nie jest w pułapce. On się przygląda i ucząc się nowej perspektywy zaczyna zauważać rzeczy, miejsca, aspekty, myśli, emocje, których z poprzedniej pozycji po prostu nie widział. I na przykład jeżeli twoja pozycja to patrzenie w przeszłość, to omija cię to, co oferuje ci życie nie tylko w przyszłości, ale przede wszystkim tu i teraz. Tak? A tu i teraz i przed tobą są trzy asy, jak gwiazdki z nieba, tak? Jak na wyciągnięcie ręki. Tylko czy postanowisz sięgnąć po nie przez tą swoją taflę lodu? To jest pytanie. W tym nowym roku twojego życia, panno, naprawdę warto poświęcić czas na podjęcie tych ważnych postanowień i na otwarcie się na teraźniejszość i przyszłość i zostawienie przeszłości tam, gdzie jest jej miejsce, czyli w przeszłości. Tak jak powiedziałam, to nie jest łatwe, ale jest do zrobienia i to jest proces, więc daj sobie czas. Nie narzucaj sobie niepotrzebnych oczekiwań i, i też właśnie nie oczekuj, że to się stanie, jak tylko podejmiesz to postanowienie, to to się zadzieje a, z dnia na dzień. Postanów z głowy i z serca, że nie chcesz już tkwić w przeszłości i zacznij odwracać swoją perspektywę przede wszystkim na dzień dzisiejszy i na twoje pragnienia dotyczące przyszłości. Pamiętaj, co powiedziałam o miejscu uważnej obserwacji. Tak? Za każdym razem, kiedy zauważysz, że twoje myśli uciekają w niewłaściwym kierunku, że zaczyna się kotłować, to świadomie zatrzymaj to, odwróć swoją uwagę do chwili obecnej. Najprostszym sposobem, żeby to zrobić, jest twój oddech, panno. Wdech i wydech. I myślenie tylko o tym. Wdech i wydech. Czynność, którą wykonujesz tu i teraz i myśli odzwierciedlające to, co robisz. Nic więcej.
Robię wdech, robię wydech. Robię wdech, robię wydech. Nic więcej, nie ma kotłowania się, nie ma tego, co się wydarzyło, nie ma tego, co się może wydarzyć, nie ma listy zakupów, nie ma listy obowiązków. Jest wdech i wydech. Czynność, którą wykonujesz i myśl odzwierciedlająca to, co robisz. To jest najprostszy sposób, żeby się przywrócić do tu i teraz. Tak? A, takie proste ćwiczenie może Cię nauczyć obecności właśnie, ugrunto-, ugruntować Cię w Twoim życiu, które trwa teraz i które umyka Ci, kiedy cały czas oglądasz filmy z przeszłości. Po prostu umyka Ci Twoje życie. Przeszłość, wspomnienia, doświadczenia to jest wszystko ważne, ale one nie mogą mieć kontroli nad Twoim dniem dzisiejszym. I nie mogą być jak bagaż, który ciągniesz za sobą, tak ciężki, że nie jesteś w stanie tak naprawdę iść do przodu, więc nawet go nie ciągniesz, on cię po prostu trzyma w miejscu, jak kotwica. Tak? Zobacz, jaka różnica jest w kartach między piątką mieczy w górnym rzędzie, a czwórką buław w dolnym. Na obu jest wieża. Na piątce mieczy to jest jakaś taka warownia otoczona mieczami. Ja mam tu wrażenie, że jest w konflikcie i czeka na atak. A na czwórce buław jest przyziemnym takim domkiem, przyziemnym, przyjemnym, e, otoczonym kwitnącymi kwiatkami. Tak? To od Ciebie zależy, czy wybierasz przestrzeń stagnacji, pustki, uwięzienia, taką wysoką wieżę, w której na dodatek nie ma tego wietrzenia, o którym mówiłam na początku, czy skierujesz swoją stronę w przestrzeń właśnie rozwoju, obfitości, miłości, tworzenia i ruchu. Przestrzeń stagnacji i bezruchu to przeszłość. Przestrzeń, w której dzieje się życie i rozwój, to teraźniejszość, panno. I wybór należy do Ciebie. Masz autorytet i masz moc podjęcia tej decyzji. Musisz w to uwierzyć. Jest tutaj w Twoim czytaniu naprawdę ogromna zachęta, żebyś z motywacją, z energią, z odwagą obrał kierunek na życie, żebyś naprawdę zaczął żyć tak, jak tego pragniesz od dawna. Więc co postanowisz, panno? To jest pytanie. Z jaką intencją i nastawieniem ruszysz w nowy rok swojego życia? A na koniec jeszcze są um, trzy węże tutaj w kartach Waleta i Asa mieczy, które rzucają mi się w oczy w górnym rzędzie Twojego rozkładu. One mi się kojarzą z trzema asami też w Twoim rozkładzie. Wąż to transformacja, zrzucanie skóry, odrodzenie. Asy to cuda, prezenty od losu, nowe początki. Los daje Ci w prezencie urodzinowym szansę przemienienia tych trzech sfer Twojego życia. Sfery miecza, czyli głowy, myśli, sfery kielicha, czyli serca, ducha, emocji, kreatywności i sfery buławy, czyli energii życiowej, postępu, kreacji. Też myślę dobrostanu fizycznego, tego cielesnego. Ale żeby tego dokonać, to potrzebny jest Twój wysiłek.
Nie zadzieje się to inaczej. Bez Twojego zaangażowania, bez Twojego postanowienia, intencji, żeby nauczyć się myśleć i postrzegać swoje życie, siebie, ale też świat inaczej. Tak? Nowa perspektywa, zmiana kierunku, w który patrzysz, to jest naprawdę bardzo ważne i to jest ten motyw przewodni tutaj. Ale też pamiętaj, że nauka, zmiana to są procesy. To, co już mówiłam, daj sobie czas. Jeżeli zaakceptujesz to i nie będziesz oczekiwać takich instant rezultatów, a w zamian dasz od siebie determinację, cierpliwość, wytrwałość i skupisz się na procesie, nie na efekcie końcowym, to świetnie sobie poradzisz. I pamiętaj to, co mówiłam, że wiara jest jak woda na ziarno. Jak będziesz siać w suchą ziemię, to nic nie wyrośnie. I tutaj to zostawiam, Panno. To są Twoje wiadomości, Twoje czytanie, urodzinowe czytanie tarota dla Ciebie na nowy rok Twojego życia. Ja mam nadzieję, że to czytanie było inspirujące i dostarczyło Ci wartościowych wglądów. Tak jak mówiłam na początku, naprawdę zachęcam Cię gorąco do wracania do tego czytania, bo za kilka tygodni, miesięcy znajdziesz tu inne elementy, zinterpretujesz te wiadomości inaczej. Jestem pewna, że im dalej będziesz w, w, iść w ten nowy rok swojego życia, im dalej będziesz w procesie, tym coraz to nowe elementy będziesz tu odnajdywać. Więc ja Ci jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń. Mam nadzieję, że uda Ci się przebić tą taflę lodu, bo ona jest naprawdę zbędną barierą, zbędną barierą w Twoim życiu. Wszystkiego dobrego, Panno. Dbaj o siebie. Do zobaczenia.